Cześć, z tej strony Rafalio, witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta. Słuchajcie, w poprzednim odcinku pokonaliśmy EnderDragona, a teraz wybieramy się do tego End City czy coś takiego. Nie wiem, czy to jest tu. Nie mam bladego pojęcia. Dobra, jestem gdzieś, nie wiem gdzie. I teraz nie wiem, jak ja mam się tu przedostać. Chyba trzeba się budować. Że mi starczy tego budulca mojego. Jeszcze sobie dokopię trochę. O, i mam dookoła tyle wysp. Ktoś, ktoś kiedyś mówił o jakichś tankach, żeby to coś liczyć i tak dalej. A ja chyba idę po prostu przed siebie. Zobaczymy. Dobra, idę. Trochę będę się budował, trochę będę może używał pereł. Tyk, tyk. Ja mam te perły tutaj. O, git. O nie, tyle endermanów. Dobra, nie patrzę. No i szukamy tego miasta, tak? Ale co to jest? Mnie interesuje. Co ja z tego mogę zrobić? Source fruit. Wygląda ciekawie. Wezmę sobie tego trochę. Ale śmiesznie to <laughs> brzęczy. Ale to takie duże jest, to tak mało tego spada tylko. No i dobra, udało mi się znaleźć takie coś. To chyba jest to. Mam nadzieję. Uff. Mam nadzieję, że mi starczy tych pereł. Git. Trochę się obawiam, co tam napotkam w tej wieży. Nie patrz w endermany, nie patrz w endermany. A pa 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 pa. Dobra, czy to jest jakieś wejście? O, tego właśnie się obawiałem. Nie wiem, co to, co to. Jak się to... Długo się to bije? Wow. Teleportuje, czy co?
No giń! Jakie to trudne moby są. Z łuku. A! Puszczaj! Ej, no puści mnie to. Lewitacjon. To co to? O. Endrot. Okej. Zaraz cię z łuku tutaj niszczę. E, no z łuku to inna bajka. Ej, ale fajne to w sumie. Jest jakiś kurczybyk. What the fuck? I mamy parkour. Okej. Okay. Nigdy nie byłem dobry w parkura. Ups. Nie wiem, gdzie mam iść. Idę tu na razie. O. Ej, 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 ej. Ej, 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 ej. Jak spadnę, to zginę. Szybko, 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 szybko. No weź tu ustań. O nie. Muszę, o, się tu kitrać, tak o. Śmieszne dźwięki wydają tego gówniaki. Ej, ale jak ja ca- cały czas do niego walę, to on nie strzela. Gdzie on jest? W łuku cię normalnie. On bija strzały? O jebaniec.
Coś z niego wyszło. Shulker Shell. Nie wiem, czy z tego czasami nie mogę robić skrzynek właśnie. Fajne te w ogóle zameczki tu są. Stone brick. Dobra, najpierw skończę tamtą wieżę. Kurde. Świetnie. Ej, no tam jest jakaś blokada. Ach. Czemu ja się po prostu tu nie podbuduję? Nie ma? O, już mam pełen ekwipunek jakiś gówien. Mi niepotrzebne. Nie wiem w sumie, co mam tu zostawić. Wielkie to jest. Cicho bądź. O, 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 o. Nie do góry, nie do góry. <laughs> Nie do góry. To mi potrzebne. Jak to się z tego coś robi? Bo jeszcze nie mogę nic z tego zrobić. I on tak nadaje. Enderman? Tu jesteś.
Dawaj, co masz? Tak się coś tworzy? Nie wiem. Teraz gdzie? Mogę odbić tu albo tu. Wejdę tu. Idzie. Wow! Wow! One mi w sumie nic innego nie robią. Ten naparza jeden z drugiego. Git, jeden padł. Drugi padł. Jeszcze jest. O, o, o. Szybko, szybko. O, git. Dziękuję bardzo. Nawet mi trochę pomagacie. O, bardzo fajny kill off. Dziękuję bardzo. Ender chest, to mi się bardzo przyda. Zbieram. Nie wiem, czy to mi się przyda, czy nie, ale wezmę. Idzie w górę. Siemandero. O nie, nie mam już łuku. Dupy.
Ale żeś se robił. Nie wiem, czy tam nie jest elytra czasami. Dobra, tu nic nie ma chyba. Boję się wychodzić, bo zaatakuje. Dobra, schodzę na dół. Świetnie, można i tak. Zabieram. O, i dzida. Chyba na górze tu nic nie ma. O, świetnie. Nie dowiedziałem. No, chyba trzeba iść tam. Chcecie mi pomóc się dostać na górę? Bardzo chętnie. Dzięki. O, zaczyna chyba ciekawie. O, ty grubo. Walcie ile wlezie. Git. Robię tym mieczem. Dobra, dawać łupy. Bardzo fajnie. To, to, to mi raczej nie jest potrzebne. To mi jest potrzebne. Piękne łupy, piękne. Chciałby się jakiś łuk. To mogę założyć. To mogę zostawić. Endstone'a mogę zostawić. To mogę zostawić. W zasadzie żelazo to też zostawię. To zostawię. W ogóle chyba te budulce to trzeba zostawić.
O, tutaj to ja nie chcę polecieć. No i po tym, żeby ja ich pozabijam. Kurde. O. Szybko, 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 szybko. Dobra. Oho. Tu też nic nie ma. Kilofem go będę tłukł. Ten mój miecz to okazuje się, że jest tu do dupy. Nie wiem kompletnie, gdzie mam iść. Chyba do tego statku muszę się udać. Jak to zrobić, kurczę? O, ale speedrun!
Tu się zatrzymam. Zjem sobie. O tak. No, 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 no. Przepot. Okej. Dobra. Wieżę chyba mam już z głowy. Dobrze, niedobrze, niedobrze. Ja byłem tam wszędzie? Dobra, wlazłem tu i podbudowałem trochę i uciekłem szybko. Mam jedną szansę, żeby rzucić perłą i się tam teleportować, więc szybko. Szybko, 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 szybko. Git, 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 git. Chowaj się, chowaj się. Okej. Teraz szybko na dół. Okej. Co my tu mamy? To jest życie jakieś? Idź. Chyba nic się nie zadziało. Co my tu mamy? No, ciebie to ja rozumiem. Jest, jest elytra, słuchajcie. Gdzie on jest? Nie ma go. Żelazo, siodło to mi nie jest potrzebne. To fajne, to fajne. Biorę, to biorę, to biorę, to biorę, to biorę. No i ciebie oczywiście biorę. Sky is the limit. Czy coś tu jeszcze jest ciekawego? Jest powrót do domu jakiś? Tam się gotuje. Tu. Tam jest głowa smoka. Nie no, muszę ją wziąć. Really? Mamy głowę smoka. Dobra. To teraz jest pytanie jedno zasadnicze. Jak mam się stąd wydostać? <laughs> Nie mam już pereł. U, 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 u. Oni mi pewnie pomogą się przetransportować. Okej. Nie spaść. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra.
Szybko w dół, szybko w dół. Ja już mam to, co chciałem i wracam. Więcej mi nie potrzeba, oprócz błękitnego nieba. Jak będę tu na samym dole, to będą mnie atakować jeszcze? Enderman. To jest potrzebny budulec jakiś. A, nie ma miejsca. To mi niepotrzebne. Gdzieś widziałem powrót do domu. Dał mi się Enderman jeden właśnie. Zabić go. Dobra, perełka. I oczywiście muszę coś zostawić. Jezu, na co mi węgiel? Znaleźć drogę do domu teraz. Dobra, udało mi się znaleźć drogę do domu. Lecimy. No i w tą perłę chyba rzucić, tak? Tutaj. Tutaj muszę wejść do tego portalu głównego. Ops. I mamy zakończenie gry, słuchaj. W zasadzie powinienem to już zrobić po zabiciu smoka, ale dobra, mamy teraz. Czy ja mogę to jakoś przyspieszyć? Mogę. Spacją. A, wystarczyło wcisnąć escape. O! Miło, że jestem w domku. To teleportowało mnie. Więc gicik. Słuchajcie. Mamy pierwszą elytrę. Więc jest fajnie. To tyle w tym odcinku. Widzimy się w następnym. Trzymajcie się. Cześć.